Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Forever i zanim przejdziemy do materiału, pragnę przypomnieć o giveaway, który wraz z ekipą Paragraf organizujemy na kwotę dwóch i pół tysięcy dolarów, czyli ponad dziesięć tysięcy złotych. W tym giveawayu będziemy rozdawać kosy dla naszych widzów, więc kto jest zainteresowany, link jest w opisie pod tym filmem, no i polecam oczywiście wypełnić wszystkie kroki. Jeśli film Wam się spodoba, to po jego obejrzeniu możecie zostawić łapkę w górę, z góry bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. A teraz wracając do materiału, to ostatnio ostro zastanawiałem się nad tym, czy rangi w C S G O w ogóle mają sens. To znaczy, one nie odzwierciedlają skilla w stu procentach, ponieważ gracze przykładowo z Lema mogą spokojnie rywalizować sobie z graczami z Globala, czy na przykład kałachy z szeryfami i tak dalej. No niby rangi w pewien sposób dają jakoś do zrozumienia, kto jak gra, bo porównując na przykład Globala do Silvera, to jak porównać mrówkę do słonia, gdzie różnica w skillu jest widoczna na pierwszy rzut oka, ale jeśli weźmiemy na przykład kałacha w laurach i szeryfa, no to ta różnica już nie jest taka duża i można by stwierdzić, że grają na porównywalnym poziomie. Oczywiście ranga nie jest sobie równa, no bo ponieważ gracze na tej samej identycznej randze grają tak naprawdę różnie i jedni są lepsi od drugich. Jest to wynikiem niefortunnego rozegrania na przykład kilku lub czy kilkunastu meczy, gdzie ten lepszy gracz trafiał na paczkę randomów, z którymi nie dało się kompletnie nic ugrać, no nie zgrywaliście się, był jakiś toksik, no i wszystkie mecze się przegrywało, no i taka osoba wylądowała w kałachu w laurach. A z drugiej strony mamy tego słabszego gracza, który natrafił wcześniej na dobrych randomów lub grał po prostu z lepszymi od siebie znajomymi, no i te kilka, kilkanaście meczy dało mu awans do kałacha w laurach również. No i ci gracze jeden z drugim z większą lub mniejszą różnicą w skillu znaleźli się dokładnie w tej samej randze. Stąd tutaj powiedzenie, że ranga nie gra, no i z tym się zgadzam, ponieważ szeryf szeryfowi czy kałach kałachowi nie są sobie równi. Weźmy też pod uwagę fakt, że zdarza się, że nie gramy z meczu na mecz na takim samym poziomie. Chodzi mi tutaj o to, że na naszą grę ma wpływ tak naprawdę wiele czynników. Przykładowo, jeśli gramy bardzo dużo meczy dziennie, no to pierwszy mecz czy drugi nie jest taki sam jak piąty czy dziesiąty, grając nawet z tą samą ekipą. Po pierwsze, męczymy się grając non-stop w C S A, no i potrzeba oczywiście jakiejś lekkiej przerwy. Pora dnia, o której gramy, też ma na to wpływ, ponieważ jeśli gramy w południe czy nawet z rana, no to pomijając fakt, że wtedy jest najwięcej rusków oczywiście, no to jesteśmy wypoczęci i gotowi do gry, tak? Natomiast jeśli gramy po godzinach wieczornych, czy nawet nocnych, no to nasza gra jest wtedy troszkę inna, no nie? Kolejne jest to, że w trakcie jednego meczu wypływają z nas negatywne emocje. Chodzi mi o to, że jeśli coś nam nie poszło pod koniec pierwszego meczu i mamy negatywne nastawienie, to zaczynając kolejny mecz z tym właśnie na-, z nastawieniem jesteśmy skazani na porażkę, ponieważ no, nie możemy się skupić, wszystko nas rozprasza, no i jesteśmy zdenerwowani tym, co wydarzyło się wcześniej w tym poprzednim meczu.
Tym bardziej, jeśli któryś z naszych teammateów coś schrzanił w poprzednim meczu, to w kolejnym już niezbyt wychodzi nam z nim współpraca na mapie. No i uwierzcie mi, że to widać na przykład po tym, jak łatwo powiedzmy terror wchodzi nam, wam na bombsite, który razem z nim kryjecie. Jesteście na siebie źli, no bo jeden zrobił to zamiast czegoś innego, że na przykład przyraszował zamiast cofnąć się i trzymać pozycji, poszło przy tym parę wyzwisk, no i w takiej atmosferze po prostu nie da się grać. Najlepiej wtedy między meczami zrobić sobie troszkę przerwy, żeby o-, po prostu ochłonąć, no. I zresztą sami dobrze wiecie z doświadczenia, że kiedy jesteście w takim tym rage'owym transie, no to nic dobrego z takiej gry nie wyjdzie. To wszystko, o czym wspomniałem tutaj, to jest tylko wierzchołek tak naprawdę góry lodowej. I tych czynników jest o wiele więcej, uwierzcie mi. Moim głównym celem było tutaj przytoczenie różnych sytuacji, które mają wpływ na całą naszą grę i udowodnienie wam, że w nie każdym meczu gra się tak samo na tym samym poziomie. W jednym meczu możecie mieć tak zwany flow i jesteście po prostu nie do zabicia, a w kolejnym meczu ukąsicie ledwo dziesięć fragów. Czasami też padają komentarze podczas meczu typu boostowane gówno, gdzie taki gracz, wiecie, kończy mecz ze statami powiedzmy dziesięć, cztery, dwadzieścia dziewięć, a następny mecz kieruje i go wygrywa. Wiele takich meczy miałem, gdzie byłem świadkiem gry jednego z graczy, który w jednym meczu nic nie mógł zrobić, kompletnie nic, a w następnym wszystko mu wchodziło, dosłownie wchodził w przeciwników jak nóż w masło. Dlatego też, biorąc pod uwagę te różne czynniki, większość z Was się ze mną zgodzi, że ranga nie odzwierciedla tak naprawdę waszego skilla. Tym bardziej rangi nie mają znaczenia, jeśli gra się z ekipą, ponieważ C S G O to jest przede wszystkim gra drużynowa i każdy z zawodników dokłada swoją malutką cegiełkę do zwycięstwa czy też przegranej całej drużyny. Oprócz rang w tym menu, kiedy podglądacie na przykład graczy, ile meczy wygrali, jakie mają rangi, jaki mają tam level i tak dalej, no to w tym malutkim menu jakiś mógłby się wyświetlać współczynnik procentowy headshotów, czy nasze na przykład K D, który już troszkę więcej mówiłby o danym graczu, no bo ranga to nie wszystko, a takie statystyki, takie drobniutkie, mogłyby nam oczywiście pomóc w ocenie danego gracza, czy jest to dobry gracz, czy jest to troszkę słaby gracz. Dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Z mojej strony to wszystko w tym materiale. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Pozostańcie jak zwykle forever young, no i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Trzymajcie się, pa pa.